Temat demonów od wieków jest istotnym aspektem wiary. To zagadnienie niezmiennie przyciąga uwagę ludzi, zarówno tych wierzących, jak i tych, którzy mają wątpliwości. Istnieje tendencja, a może nawet strategia, ze strony tych demonicznych sił, aby przekonać ludzi, zwłaszcza nas, wierzących, byśmy zwątpili w ich istnienie lub odrzucali je jako zwykłe mity. Dzisiaj pragniemy przypomnieć, dlaczego nie możemy bagatelizować ani ignorować istnienia demonów, ale jednocześnie nie mamy się ich bać. Słowa Pisma Świętego, naszego niezawodnego przewodnika, jasno mówią o obecności demonów w naszym świecie. W Ewangelii czytamy o wielu przypadkach, kiedy Jezus walczył z demonami, uwalniał opętanych czy uzdrawiał tych, którzy byli dręczeni przez złe duchy. To nie jest opowieść czy bajka, to rzeczywistość, którą Jezus ukazał, byśmy mieli świadomość duchowych niebezpieczeństw, jakie na nas czyhają. Nasz Pan wzywa nas do nieustannej czujności wobec wpływów demonicznych, które mogą nas otaczać. Czy nie widzimy dziś, jak wiele zła jest wokół nas? Jak wiele jest pokus, które próbują nas skusić i oddzielić od Boga? To działanie demonów, które chcą zniszczyć naszą wiarę, nasze relacje, nasze życie. Drodzy bracia i siostry, nie wolno nam lekceważyć tych duchowych sił. Święty Paweł mówi: nie toczymy bowiem walki przeciw krwi i ciału, ale przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom ciemności tego świata, przeciw duchowemu złu na wyżynach niebieskich. Jest to wezwanie do walki duchowej, do przywdziania pełnej zbroi Bożej, abyśmy mogli stawić czoła wszelkim atakom złych duchów. Jako ludzie wiary musimy się zatrzymać i zrozumieć prawdę o szatanie i jego demonicznych siłach. Często jesteśmy bombardowani przez media i kulturę popularną myślą, że szatan i jego sługi są zamknięci w piekle, daleko od nas. Ale to błędne przekonanie nie jest zgodne z nauczaniem Pisma Świętego. Biblia wyraźnie mówi, że szatan chodzi po ziemi, krąży po niej, szukając kogo pożreć. To zrozumienie jest kluczowe, gdy patrzymy na walkę duchową i rzeczywistość demonicznych wpływów w naszym świecie. Szatan nie jest postacią z mitologii czy bajki, lecz realną duchową siłą, która chce zniszczyć nasze relacje z Bogiem i sprowadzić nas na drogę grzechu. Jego demony, te złowrogie istoty, są aktywne w naszym świecie, szukając słabych punktów, by wejść i siać chaos. Dlatego też, drodzy przyjaciele, nie możemy być obojętni na te duchowe niebezpieczeństwa. Musimy być czujni i gotowi do walki duchowej. Święty Piotr ostrzega nas: bądźcie trzeźwi, czuwajcie, przeciwnik wasz, diabeł, jak lew ryczący krąży szukając kogo pożreć.
To wołanie do czujności, do trzymania się mocno wiary i modlitwy, byśmy mogli stawić czoła atakom szatana i jego demonów. Szatan nie spoczywa w piekle, czekając na koniec czasów. On działa teraz, w tym momencie, w naszym świecie. On poszukuje słabych, niewinnych, zdezorientowanych, by zniszczyć ich wiarę, nadzieję i miłość. To dlatego nasza walka duchowa jest tak istotna. Nie walczymy z czymś abstrakcyjnym czy przyszłym, ale z rzeczywistością zła, które chce nas zgubić. Rozumienie tej rzeczywistości demonicznych sił jest kluczem do naszej walki duchowej. Nie możemy ignorować ich istnienia ani lekceważyć ich wpływu na nasze życie i nasze społeczeństwo. Ale jednocześnie nie powinniśmy żyć w ciągłym strachu czy panice. Bo nasz Bóg, Stwórca nieba i ziemi, jest silniejszy od wszelkich sił ciemności. W tych trudnych czasach, kiedy moralność jest kwestionowana, kiedy wartości chrześcijańskie są atakowane, nasza walka staje się jeszcze bardziej istotna. Bądźmy zatem mocni w wierze, trwajmy na straży, nie dajmy się zwieść złym siłom. Bo nasz Pan jest z nami, a Jego miłość i moc są naszymi tarczami. Głębokie przyjęcie nauk Jezusa jako Pana i Zbawiciela oraz wiara w prawdziwość zapisów Ewangelii wymaga od nas uznania istnienia demonów. Nie możemy bagatelizować tej rzeczywistości, gdyż niezaprzeczalnie istnieje prawdziwy diabeł i potężna armia demonów. Uznanie tego faktu jest kluczowe, ponieważ nie można skutecznie walczyć z przeciwnikiem, którego istnieniu się zaprzecza. Jezus sam mówił o obecności szatana i demonów. W Ewangelii według świętego Marka czytamy, jak Jezus wyrzucał złe duchy i zwyciężał siły ciemności. To nie były tylko opowieści czy przypowieści, to prawdziwe wydarzenia, które ukazują nam obecność duchowego zła w naszym świecie. Jako ludzie wierzący, którzy przyjęliśmy nauki Chrystusa, musimy być świadomi tej rzeczywistości. Żyjemy pośród duchów, tak mówi nam Słowo Boże. Nasza wiara w Chrystusa nie oznacza, że jesteśmy wolni od ataków zła. Przeciwnie, nasza wiara stawia nas w centrum walki duchowej. Musimy być gotowi na to, żeby bronić się przed złymi duchami, które chcą nas zniszczyć, osłabić naszą wiarę i odciągnąć od drogi prowadzącej do zbawienia. W obecnych czasach ludzie często wpadają w pułapki demonów poprzez praktykowanie czynności okultystycznych. To jest temat, który często jest trudny do poruszenia, ale nie możemy go ignorować. Dziś pragniemy przypomnieć Wam o niebezpieczeństwach związanych z okultyzmem. Demony czekają, by wciągnąć nas w te mroczne praktyki i odciągnąć od Boga. Okultyzm to próba ingerencji w duchowy świat za pomocą zaklęć, wróżb czy innych praktyk, które są sprzeczne z naukami Chrystusa.
Często ludzie, szukając sensu czy mocy w swoim życiu, ulegają pokusie eksploracji okultystycznych praktyk. Zamiast jednak znaleźć prawdziwe światło, wpadają w mroczne labirynty demonicznych wpływów. Biblia ostrzega nas przed takimi działaniami, nazywając je grzechem i odwróceniem się od Boga. W Księdze Powtórzonego Prawa czytamy: nie znajdzie się pośród ciebie nikt, kto by przeprowadzał przez ogień swego syna lub córkę, uprawiał wróżby, gusła, przepowiednie i czary. Nikt, kto by uprawiał zaklęcia, pytał duchów i widma, zwracał się do zmarłych. To jasne ostrzeżenie, że praktyki okultystyczne są sprzeczne z wolą Bożą i prowadzą do potępienia. Jako ludzie wierzący, musimy być czujni i unikać wszelkich form okultyzmu. Niech nasza wiara w Boga będzie naszym przewodnikiem w życiu, a Jego nauki naszym światłem. Nie potrzebujemy szukać odpowiedzi czy mocy w mrocznych praktykach, bo nasz Pan daje nam wszystko, czego potrzebujemy. Dlatego też, drodzy przyjaciele, odrzućmy wszelkie pokusy okultyzmu i trzymajmy się mocno Bożej drogi. Niech nasze serca będą otwarte na Jego nauki, a nasze działania zgodne z Jego wolą. To tylko w Jezusie znajdziemy prawdziwe zbawienie i pełnię życia. Chcielibyśmy teraz podzielić się z wami historią, która pokazuje, jak demoniczne wpływy mogą przynieść straszne konsekwencje w życiu człowieka. Pozwólcie, że opowiemy wam o Annie, młodej kobiecie, która zafascynowana tajemniczymi praktykami okultystycznymi wpadła w pułapkę demonów. Anna, choć wychowana w rodzinie chrześcijańskiej, zaczęła eksperymentować z wróżbami i tablicą Ouija. Nosząc amulety i inne demoniczne przedmioty, nieświadoma ryzyka, które za sobą niosły, coraz głębiej pogrążała się w mrocznym świecie okultyzmu. Jednak to, co dopiero miało nastąpić, przewyższyło jej najgorsze koszmary. Pewnego dnia Anna, kierując się ciekawością i pokusą, wzięła udział w satanistycznym rytuale. To wydarzenie miało fatalne konsekwencje dla jej życia. Podczas obrzędu, kiedy mroczne zaklęcia wypełniały pomieszczenie, Anna poczuła się unieruchomiona. Czuła, jak coś nieznanego wkracza w jej umysł i serce. Podczas dziwnego śpiewu nagle wyczuła obecność, która w nią weszła. To była chwila, która na zawsze zmieniła jej życie. Po tym incydencie zaczęła doświadczać nawracających koszmarów lub wizji. Kiedy spała, szła korytarzem w nocy, a cienie wychodziły ze ścian, próbując ją wciągnąć. Te cienie były tak realne, tak przerażające, że Anna budziła się z krzykiem, w strachu, że zostanie pochłonięta przez to mroczne zło. Nawet gdy była przytomna, cienie dosłownie pojawiały się przed jej oczami, próbując ją wciągnąć w otchłań. Dodatkowo, Anna zaczęła doświadczać dziwnych zjawisk w swoim własnym domu.
Zasypiała w sypialni, a budziła się w salonie. Czuła, że coś niepojętego dzieje się wokół niej, że siły nieczyste próbują ją zastraszyć i zniszczyć. Żyła w ciągłym koszmarze, bojąc się zasnąć we własnym domu, obawiając się, że ta straszliwa obecność wciągnie ją na zawsze w mroczne otchłanie. Drodzy bracia i siostry, historia Anny to przestroga dla nas wszystkich. Pokazuje, jak łatwo można stać się ofiarą demonicznych sił, gdy zapomnimy o mocy i ostrzeżeniach naszej wiary. Nie możemy lekceważyć czy bagatelizować istnienia zła duchowego. To realne zagrożenie, które może dotknąć każdego z nas, jeśli pozostaniemy otwarci na pokusy okultyzmu. Dlatego, w obliczu tej historii, apelujemy do was wszystkich, byście trwali mocno w wierze i unikali wszelkich praktyk okultystycznych. Niech nasze serca będą czyste, a nasze domy wyzwolone od demonicznych wpływów. Prośmy naszego Pana o ochronę i siłę w walce duchowej, bo tylko w Nim znajdziemy zbawienie i wybawienie. Obecnie panuje niepokojący trend na świecie, który nie może nas pozostawić obojętnymi. Coraz więcej ludzi zaczyna się interesować demonicznymi praktykami, takimi jak wróżby, tablice Ouija czy inne formy okultyzmu. Co gorsza, coraz więcej młodych ludzi daje się w to wciągnąć, nie zdając sobie sprawy z zagrożenia, jakie niosą te działania. Historia Anny, której właśnie wysłuchaliśmy, to tylko jedno z wielu przerażających przykładów, które świadczą o tym niebezpiecznym trendzie. Ludzie, szukając sensu, mocy czy rozrywki, nieświadomie otwierają drzwi dla demonów. To, co zaczyna się jako niewinna ciekawość, może przerodzić się w koszmar, który niszczy życie i wiarę. Wiele osób bagatelizuje istnienie demonów, uważając to za mit czy przestarzałe przekonanie. Jednak historia Anny, jak i wiele innych historii, pokazuje nam, że to nie jest kwestia przeszłości czy fikcji. To realne zagrożenie, które może dotknąć każdego z nas, jeśli będziemy lekceważyć ostrzeżenia Boże. Dlatego, jako ludzie wierzący, musimy być czujni i świadomi tego, co się dzieje wokół nas. Nie możemy pozostawać obojętni wobec tego, że coraz więcej młodych ludzi daje się wciągnąć w demoniczną pułapkę. Musimy być gotowi na to, by ostrzegać, edukować i modlić się za tych, którzy błądzą w ciemnościach. Niech nasze modlitwy będą skierowane także za tych, którzy nieświadomie wchodzą w demoniczną sferę. Prośmy Boga o łaskę oświecenia dla nich, by zobaczyli prawdziwe zagrożenie i odwrócili się od grzechu. Niech nasze działania będą jak światło w ciemnościach, które pokazuje drogę do zbawienia. Drodzy bracia i siostry, niech nasza wiara w Chrystusa będzie mocą, która pozwoli nam stać się świadkami Jego światła w tym ciemnym świecie.